Siemalneczko, drodzy widzowie. Z tej strony na kłaniam się serdecznie. To jest trzecia część y, liczebników w językach fińskim i estońskim, tym razem od 21 do 30. 21 Kaksi cymenta x Kaks kement, x 22 Kaksi kymenta Kaksi, Kaks Kaks. 23 Kaksi kymenta Kolme kaks kolm. 24. cztery, kaksi kymenta nelia, kaks neli. Dwadzieścia pięć, kaksi kymenta wisi, kaks kyment wis. Dwadzieścia sześć, kaksi kymenta krusi, kaks kyment kus. Dwadzieścia siedem, kaksi kymenta sejceman, kaks Dwadzieścia osiem, Kaxement Keksa 29 Kak cremenda rychsa kax 30 kolme cmenda kolm Dziękuję ślicznie za oglądanie. Zostawcie łapki w górę i suby.